Opalona para młoda. Edyta Sypniewska. Opalenizna nadal jest modna, a poza tym doskonale pasuje do ślubnych kreacji. Kontrastuje ze śnieżną bielą, uwypuklając detale, idealnie komponuje się z modnym cappuccino, ecru i beżem, wydobywa głębokie tony z dodatkowych kolorów typu bordeaux czy kobalt. Podpowiemy, jak osiągnąć najlepsze efekty w bezpiecznym opalaniu. Przede wszystkim należy zachować umiar. Bez względu na to, czy opalacie się w promieniach słońca czy solarium, bądźcie rozsądni. Opalenizna jest piękna, ale jak wszystko w nadmiarze, szkodzi. Przed opalaniem dobrze jest zażywać preparaty, które wyrównują i przyspieszają brązowienie. Dotyczy to zwłaszcza sukien eksponujących ramiona i plecy. Nic nie da się ukryć. Najlepiej zapytać o preparaty w aptece już miesiąc przed planowanym opalaniem. Upewnijcie się też, czy zażywane leki i zioła nie wywołują przebarwień. Unikniecie przykrych niespodzianek. Dodatkowo możecie używać sprawdzonych i bezpiecznych przyspieszaczy opalania. Szczególną ochroną musicie objąć twarz, ponieważ ona starzeje się najszybciej. Na rynku dostępna jest cała gama produktów przeznaczonych specjalnie do jej pielęgnacji. Musicie też pamiętać, aby nos czy uszy nie spiekły się za bardzo. Twarz panny młodej będzie szczególnie eksponowana. Zaczynając opalanie używa się tylko preparatów z wysokimi filtrami, szczególnie przy jasnej karnacji. W trakcie opalania, gdy skóra już przyzwyczai się do słońca, możecie zacząć używać słabszych kosmetyków. Po opalaniu niezbędne jest natłuszczenie i nawilżenie skóry, tym bardziej, że odpowiednie dbanie o nią przedłuży efekty opalania. Nie tylko panna młoda może się pochwalić opalenizną. Odcień skóry pana młodego jest równie ważny. Występujecie w duecie i dlatego wasze opalenizny muszą ze sobą współgrać. Jeżeli jedno jest typem bladej twarzy, to drugie może być tylko lekko opalone. Mocna opalenizna będzie zbyt kontrastować z bielą skóry partnera. Możecie się narazić na niepotrzebne komentarze. Szybki i bezpieczny efekt zagwarantuje wam samoopalacz. Jednak trzeba naprawdę umiejętnie i równomiernie go nałożyć oraz uważać na plamy, które może zostawiać, szczególnie na białym kolorze. Na kilka tygodni przed uroczystością warto sprawdzić na własnej skórze, jak zachowuje się wybrany preparat. Podczas tego uroczystego wydarzenia, jakim jest ślub, powinniście promieniować równomierną i piękną opalenizną. Serdecznie dziękujemy za wysłuchanie.